On normalnie połyka parówki w całości. <laughs> Co? Co? Zapomnijmy o tym jak najszybciej. Proszę.
Nie jestem dzieckiem. Nie jestem.
Zostaw te gacie w spokoju! To jest niemożliwe! Ja w to nie uwierzę, póki nie zobaczę. Zobaczyłem i nie wierzę dalej.
Tosty, parówki, jajka, wodę. Będziemy razem jeść i pić. Metoda na głoda, ale mniam.
Elo mordo, ja jestem Rembol, a to jest kolejny odcinek Zagubiony w internecie. Jeśli ktoś by się zastanawiał, dlaczego mam nazwę Chleb Dolny Tostowy na Discordzie, za kilka dni na kanale Rembol Extra pojawi się odcinek, gdzie weszliśmy razem z Pablem na kanał na Discordzie i stworzyliśmy razem z wami wielkiego tosta. Jakby to nie brzmiało, tak się wydarzyło. Także jeśli coś spożywacie, to smacznego. I tak się składa, że ostatni filmik to jajecznica. I podpis karmimy Rembola. Zobaczmy. Ja nie wiem, co powiedzieć. Wydaje mi się, że z tym się jeszcze nie spotkałem, żeby ktoś mnie karmił. W sensie mój wirtualny twarz. I nie tylko wirtualny, bo też ten, co siedzi na ścianie. Ale tak bez koperka, koperek. Dziękuję, że dbacie o mój żołądek. Nie no, jajeczniczka. Dobra, a wejdźmy tak, żebym mógł sobie zatrzymać i mi nie zniknie. O! Czekaj, co on zrobił? Włożył całą parówkę do buzi. W ogóle jakoś tematycznie, może nazwiemy ten odcinek wspólne śniadanie. Pierw tosty, potem jajecznica, teraz parówki. Normalnie English breakfast. I w sumie powiem wam, że nawet taka English pogoda za oknem. Za oknem deszcz,
a u mnie ona u mnie jest. Jej głosem śpiewa, usta śmieją się.
Kliwer, za oknem deszcz, DJ Tomuś, Wit Podłogakowski, Bootleg 2020. Plus free download. Oczywiście. What? Co to? Normalnie ludzie, mam emotkę muzyki, jak się zostawi łapkę. Weźcie teraz zostawcie łapkę pod moim filmem i zobaczcie, czy też jest muzyka, czy coś innego. Może jakiś muminek wyskoczy? W ogóle nowy wygląd YouTube'a, musimy to uczcić. Wróćmy do parówek.
Coś tu masz? Ty z folią jeszcze parówki, ziomuś? On normalnie połyka parówki w całości. <laughs> Co? Co? Ja cię kręcę, hopie, coś ty <laughs> Co mu wyleciała parówa z gardła? Ale trzeba przyznać, wielki talent. Takich ludzi szukamy, takich ludzi potrzebujemy. Nie próbujcie tego w domu ani w domu. Jak się zadławicie parówką, to co? Jak ktoś tu potem zapyta, jak ten wspaniały człowiek zginął. Udławił się parówką.
Powiedzieli, żeby mocz na badanie przynieść.
Jeszcze wiadro gówna byś przyniósł.
<laughs> Wiedziałem, że się przyda.
Brr patapim, tralalelo, tralala, cappuccino assassino,
Tralalelo, tralala. A właśnie, to jest trailer do kolejnej części Awatara.
calero.
Kurczę, inaczej sobie wyobrażałem. Ale powiem wam, że czekam z niecierpliwością na to, aż wypuszczą kolejną część Awatara. Tak uwielbiam te filmy. Przede wszystkim za te widoki, za to, jak oni przedstawiają naturę pięknie w tych filmach. Ojejku.
Бах, лил, памп. Я хуже, чем ты думал.
Ale suczka. Nie, suczka mógłbym powiedzieć, jakby to był pies, nie? A kot? Kotka. Miau. Gratulacje, tak długo scrollowałeś, że pojawiłeś się tu w strefie Minecraft Chill, zostań na dłużej. O! Dobra, czekajcie, uczę się nowej miny. Po prostu uwolniłem emocje ze swojej twarzy, nie? I to jest niesamowite, że jeśli się skupicie totalnie, to wasz twarz jest w stanie wyrazić to, co siedzi wam w głowie. Mnie telepały takie emocje, że dałem swojej twarzy mnie prowadzić. I ona sama zaczęła się tak wykrzywiać. <laughs> Dobra. Słuchajcie, wejdźmy sobie w tryb incognito. Incognito. I teraz wejdźmy na TikToka. Bo zawsze jak oglądam TikTok, to pojawiają się rzeczy, które są dostosowane do main man, main humorem i tego, co oglądam na co dzień. O, mamy tutaj żyrawkę. I ja chciałbym zobaczyć coś, co jest dostępne dla wszystkich, więc pewnie teraz kilka filmów, które obejrzymy, będziecie już znali na pamięć.
Maciek, kim byś chciał być, jak dorośniesz?
Skur...
O Boże. Dlaczego?
Bo tata zawsze mówi, zobacz, jakie auto ma ten skur...
Ej, tu mogło się wszystko wyświetlić. Trafiło na Maćka Wybierz swoje zainteresowania. Nie, bo zaczniesz mi wyświetlać coś, co mnie interesuje. Ja chcę coś, co mnie nie interesuje. O!
Human kiedy matematykę. Fajne. Fajne, fajne, no. To, co zrobił Łatwo Gang z Edem Sheeranem, to jest po prostu marzenie każdego człowieka, który kocha muzykę i lubi Eda Sheerana. Fajnie, że mamy człowieka w Polsce, który dokonuje takich rzeczy i pokazuje, że wszystko jest możliwe. Ja kiedyś z Michaelem Jacksonem zrobię duet, słuchajcie. Zapewne w niebie, ale zrobię. <laughs> A jakim idzie na Spotify'u? Bo wiem, że robili jakiś challenge, że jak będą pierwsi na Spotify'u, na liście Spotify, to w sensie <laughs> Ed Sheeran Łatwo Gang pojedzie gdzieś do Kambodży? Kolumbii, Kambodży, ty! No gdzie jest Top Polska na przykład? To ćwiczeń, relaks. Relax! Take it easy. Gdzie znaleźć polską playlistę Machine? Oby jak najwięcej takich sukcesów. Brawo, ja jestem dumny z Polaków. A może też zrobimy taką pioseneczkę? <laughs> Może nie.
Ale mniam, zjemy se śniadanie dziś. Ej. Tosty, parówki, jajka, wodę. Będziemy razem jeść i pić. Metoda na głoda. Ale mniam, aha. Zjemy se śniadanie dziś. Ej. Tosty, parówki, jajka, wodę. Będziemy razem jeść i pić. Ej. Będziemy razem jeść i pić.
Dzisiaj jest 16 październik. Zobaczmy, co to jest za dzień. Wy macie już pewnie 19. 16 październik. Światowy Dzień Żywności! To jest niemożliwe! Ja w to nie uwierzę, póki nie zobaczę. Zobaczyłem i nie wierzę dalej. Jak to możliwe, że zaczęliśmy odcinek od tosta, jajecznicy, parówki i dzień, w którym to nagrywam, to jest Światowy Dzień Żywności. No, ja w to nie wierzę. A cytat dnia to miłość nawraca serca i daruje pokój ludzkości, która wydaje się czasem zagubiona i zdominowana przez siłę zła, egoizmu i strachu. Piękne słowa. W tego chłopka znam!
6, 7.
Zarąbisty break ten stań się.
Sitting in the driveway.
Boż, myślałem, że to jest gówno na podłodze. Dobra, przepraszam, że wam przerwałem ten wspaniały spektakl.
Track hawking sitting in the driveway. Shooter stay strapped, I don't need mine. Bro put belt right to they behind. The way that switch, I know he dying.
Woohoo! Mocny jest typ. W ogóle jak ta dziewczynka się przestraszyła.
Spit right on the highway.
<laughs> Biedna, prawie z buta dostała.
Shoot
Widzicie tego ziomka? To nie jest jego plecak? Czekaj.
right on the highway. Track sitting in
Zadupcyli mu plec. Patrz tego, ty! Patrz tego! <laughs> Co?
the way that switch, I know he dying.
Zadupcył mu plecak! Trend taneczny jest podpisany.
Co to było? Ty, nawet tego ziomka nie widziałem. Ach, na początku. Coś. Enzo Kiss, Namdol and Enzo Kiss. Nie wiem, czy ja chcę to wpisywać. Tak samo jak kiedyś wpisałem Mareczek i trafiłem w nie te strony internetu, które chciałem. Kim są ci ludzie?
Kiss here. Eso, besito, buenas noches del Nando, de Borabá. ¡Mua!
Au! Gdzie w czoło mnie całujesz? My jeszcze nie na dzień dobry jesteśmy.
Nie jestem dzieckiem!
Mam też...
Nie jestem! Mam 21 lat, chodzę na studia, pracuję, nie mam swojej skarbonki czy, nie wiem, pieniędzy z komunii, bo nie wiem, komunię miałem w trzeciej klasie podstawówki.
Coś. Zobaczmy źródłość. O! <laughs> Znalazłeś.
Dzisiaj naszym gościem jest Mateusz Pawłowski, Mateuszek.
Heja, heja.
Kacperek. Można powiedzieć.
Dzień dobry, witam.
Ej, w ogóle wywiad, który trwa 6 minut. Mimo że mam zatkany nos, to czuję, że coś tu brzydko pachnie.
W ogóle jak tutaj dotarłeś, tak?
Pewnie wożą. Tak.
Mama, tata przywieźli?
Nie, przyjechałem taksówką samemu.
Kogoś?
Samemu?
Samemu, tak?
Tak, samemu.
O
Sam już
Nie, no
proszę, ale co
samodzielny.
dobra, przecież oni bekę kręcą, przecież to nie jest możliwe. Czuć ten humorek.
ci tam wydzielają jakieś pieniążki, prawda?
Blisko masz pewnie.
Nie, nie jakoś blisko, ale to nie jest tak, że dostaję kieszonkowe, no to już nie mam...
No ale a właśnie nie z kieszonkowego, czyli co tata, mama zapłacili i powiedzieli, żeby cię dowiózł ten taksówkarz także
No,
Nie, z moich pieniędzy.
na miejsce, tak?
dobra, ja już kumam ten schemat. Dajcie mi ten moment, gdzie on się tak wkurzył. No czuć od razu, że to jest wszystko celowo zagrane. Ale patrz, to już nie może, to już nie może.
Buzują.
I jakiś
O, się hamuje, żeby się nie zaśmiać.
Buzują, tak.
papierosek pewnie gdzieś tam.
Kurzysz?
Nie, ja nie palę.
A jakieś
Ja nie palę.
Aha, no, a jakieś
tam piwko czy coś tam.
Znowu mnie ryj boli od śmiania.
Teraz już powtarzałem, że nie jestem dzieckiem.
No.
Wiecie, jakby nie jestem dzieckiem, ale nie, serio, nie jestem dzieckiem, jakby, ale nie jestem dzieckiem!
No, każde dziecko tak mówi. Każde dziecko mówi, że nie.
Nie jestem!
Mateuszu.
Nie spodziewałem się, Mateusz.
Mateuszu, to co ty mówisz, to nie jest jeszcze dorosłość.
O.
Dorosłość, Mateuszu, to jest odpowiedzialność.
O.
Dorosłość to jest, proszę ciebie, podatki.
O.
Dorosłość to jest rodzina.
Nie, no nie mogę. Pamiętajcie, jak zobaczycie jakiś TikTok albo wycinek, albo nawet w wiadomościach jakiś baner, to podzielcie to przez pół, pi, kwadrat, deltę i Pitagorasa, a potem wyciągajcie z tego wnioski. Grube też jest fajne!
Grube babeczki, jak słodkie maliny, ich krągłe dupeczki.
Jakiś magic? Zaintrygował mnie ten dźwięk. Czy to jest trendzik? Dobra. Zostaw te gacie w spokoju, co on zrobił?
Zapomnijmy o tym jak najszybciej. Proszę. O, z tą papugą połączyli trend. Jeszcze nie zdążyłem się pochwalić, że dostałem od mamusi roślinkę i od babusi doniczkę na urodzinki. I dziękuję wam wszystkim za życzenia. Minął tydzień, do dzisiaj je czytam. Możecie przy okazji wbić na Instagramka pod tym zdjęciem. No ja cię kręcę. Staram się dać wszystkim serduszka, bo niby to są tylko życzonka, ale dla mnie to naprawdę wiele znaczy. Także fajnie, dziękuję wam bardzo.